Wykresy świecowe. Wszyscy je widzieliśmy, a jak się okazuje, nie wszyscy wiedzą, jak z nich czytać albo jak je czytać i co one tak naprawdę oznaczają. Zdecydowana większość traderów i inwestorów z nich właśnie korzysta, ponieważ mówią o czymś bardzo ważnym. Można je świetnie wykorzystywać do szacowania przyszłości wykresu, bo one mają bardzo wysoką wartość prognostyczną. O tym, jak to dokładnie działa, co, jak i dlaczego, opowiem w tym materiale. Zapraszam. Cześć i witam Was na kanale Giełda Inwestycje Trading, który powstaje przy współpracy z blogiem Pamiętnik Giełdowy, którego autorem jest mój brat Daniel, ja jestem Patryk. Wykresy świecowe, nazywane też świecami japońskimi, to jedna z najstarszych metod analizowania oraz konstruowania wykresów. Wykres świecowy w przeciwieństwie do najprostszego wykresu liniowego, nie mylić ze skalą liniową, zawiera wiele więcej informacji, a jednocześnie zachowuje czytelność danych. Gdy patrzymy na wykres liniowy, to można zobaczyć cenę akcji w danym momencie. Tych momentów w jednym dniu jest bardzo dużo, więc kiedy patrzymy na wykres z większego zakresu czasowego, nie da się pokazać wszystkich tych momentów z jednego dnia naraz. Aby zachować czytelność na wykresie liniowym pokazuje się tylko cenę zamknięcia, czyli ostatnią zawartą transakcję, na przykład w danym dniu. Gdy patrzymy na jeszcze większe zakresy czasowe, to wyświetla się wykres tygodniowy, czyli na nim widoczny będzie jedynie kurs zamknięcia na koniec tygodnia. Ale pomijane jest wszystko to, co się działo w międzyczasie. I dlaczego te informacje są dla nas istotne? Bo dają komplet informacji. Wykres świecowy informuje, jak zachował się kurs w danym okresie, czyli pokazuje najważniejsze momenty z danego całego zakresu. Pokazuje cenę otwarcia, czyli pierwszą zawartą cenę transakcji w danym okresie, cenę zamknięcia, czyli ostatnią cenę transakcji w danym okresie oraz maksymalną i minimalną wartość kursu w danym dniu, tygodniu czy właśnie w danym okresie. Dla zobrazowania różnicy spójrzcie na wykres S&P 500 w postaci liniowej, a teraz spójrzcie na ten sam wykres w postaci świec. Tak w zasadzie są tylko trzy rodzaje świec, które pokazują, czy w danym okresie był na przykład wzrost. One będą najczęściej białe, niebieskie albo zielone. Są też takie, co informują, że w danym okresie był spadek. One najczęściej będą czarne albo czerwone. Jeszcze takie bez koloru, tak zwane świece doji, które informują, że cena zamknięcia i otwarcia były tak zbliżone, że można uznać, że były takie same. Jeżeli świeca jest wzrostowa, to dolna krawędź to kurs otwarcia, górna krawędź to kurs zamknięcia, a te wystające knoty to maksymalna i minimalna wartość w tym czasie. Analogicznie, jeśli świeca jest spadkowa, to górna krawędź to kurs otwarcia, dolna to kurs zamknięcia i te dwie kreski, czyli tak zwane cienie, to maksymalne wahania w trakcie dnia. Czyli jeśli na przykład kurs otwarcia wynosił $100, w połowie dnia cena osiągnęła $102, Później cena spadła do 99 dolarów i na koniec dnia cena wynosi 101 dolarów, to na jednej świecy jednodniowej będzie to tak wyglądało. Świeca jest zielona, bo pomiędzy początkiem a końcem dnia był wzrost. Cień u góry dobija do maksymalnej w tym dniu wartości, czyli 102 dolary, cień na dole dobija do 99 dolarów i na koniec dnia cena zamknięcia wynosi 101 dolarów. Jedna świeca lub ich kombinacja mogą nam wiele zdradzić na temat nadchodzących ruchów na giełdzie. I istnieje bardzo dużo teorii za tym, jakie formacje co zapowiadają. Ale nie musicie uczyć się tego wszystkiego na pamięć, bo tak w zasadzie najistotniejsze będą długie knoty. One najwięcej będą nam mówiły o tym, co może się dziać w przyszłości. Żeby wyjaśnić, jakim cudem długie knoty mogą cokolwiek zapowiadać, przypomnę, co przed chwilą powiedziałem. Co oznacza długi knot? Oznacza to, że w danym dniu kurs dużo wzrósł, ale te wysokie poziomy były wykorzystywane do sprzedawania. Przez to, że akcje były wysoko sprzedawane, kurs wrócił do niższych poziomów i zamknięcie było w tych samych okolicach co otwarcie. To oznacza, że na wyższych poziomach istnieje większa presja podażowa, czyli kurs osiągnął swój okresowy wierzchołek i z dużym prawdopodobieństwem może w kolejnych sesjach zawrócić. Taką świecę nazywamy spadającą gwiazdą, bo wygląda jak takie coś spadające z góry na dół. Odwrotnie jest przy świecy zwanej młotkiem, w której pierwszą i ostatnią transakcję, czyli otwarcie i zamknięcie, mamy wysoko, a w trakcie sesji handel odbywał się na niższych poziomach. Na koniec kurs wrócił w okolice otwarcia. Jeśli wcześniej trend był spadkowy, to taka świeca sugeruje możliwe wzrosty podczas kolejnej sesji. Natomiast spadająca gwiazda jest zapowiedzią spadków, jeżeli wcześniej był trend wzrostowy. Jeśli zobaczymy świecę w kształcie młotka po wcześniejszym trendzie wzrostowym, to nazywamy to wisielcem. Sam wisielec nie ma tutaj negatywnej wymowy, ponieważ potwierdza aktualną tendencję kierunku ruchu ceny. Podobnie rzecz ma się w przypadku utworzenia się świecy spadająca gwiazda w czasie trendu spadkowego. Nazywa się ją wtedy odwróconym młotkiem. To też jest potwierdzeniem aktualnej tendencji kierunku ruchu ceny, bo to świadczy o chęci kupujących lub sprzedających na tych poziomach, w zależności od trendu, i kolor korpusu przy tym nie odgrywa żadnego znaczenia. Także analizując formacje świecowe warto zwrócić uwagę na to, czy kombinacja kilku świec kształtuje się właśnie w taki sposób, że po ich połączeniu mamy długi, jednokierunkowy knot, czyli cień świecy. Jak widzicie, jest to czysto psychologiczna gra. Świece obrazują emocje uczestników rynku, bo wszyscy widzą te ceny z poprzednich dni albo z poprzednich okresów i na ich podstawie w danym okresie podejmują decyzję o tym, co robią, czy to w kolejnym dniu, czy w tygodniu. Warto też dodać, że strategie wykorzystujące świece do aktywnego handlu to strategie odwracające, to znaczy, że wykorzystując świece gracie w stronę przeciwną do kierunku ruchu trendu. Przy tym jedna z ważniejszych zasad rynkowych mówi o tym, aby się trendom nie przeciwstawiać i dlatego też my sami wykorzystujemy Formacje świecowe jedynie podczas korekty trendu, czyli na przykład przy głównym trendzie wzrostowym w momencie słabości kursu kupujemy po pojawieniu się tzw. formacji młotka, na przykład w takiej sytuacji jak widzicie teraz na ekranie. To jest wykres spółki Berkshire Hathaway. Kurs akcji, jak widzicie, z lewej strony wykresu jest w trendzie wzrostowym. Wejścia w tę firmę szukamy więc po stronie zarabiającej na wzrostach i najlepiej czekać, aż dojdzie do korekty. Potencjalny zasięg korekty wyznaczamy w oparciu o wsparcia wyznaczone przy pomocy price action, czyli zwracamy uwagę na poprzednie wierzchołki ceny. Takim potencjalnie ważniejszym poziomem wsparcia była strefa 330 do 333 dolarów za akcję. Kiedy kurs spółki dotarł do tej strefy, szukamy potwierdzenia możliwego odbicia formacji świecowej i jak widzicie na tym poziomie właśnie doszło do ukształtowania się formacji ostatniego objęcia, co po połączeniu w jedną świecę daje właśnie świecę młotek. Może się zastanawiacie, dlaczego dwie świece można połączyć właśnie w jedną, to jest to, co mówiłem przed chwilą. Zwróćcie uwagę, co to wszystko oznacza. Dwie świece z jednego dnia to tak jakby jedna świeca z dwóch dni. A skoro w obu tych dniach maksymalne obsunięcie było tu, a maksymalna cena tu i różnica między otwarciem pierwszego a zamknięciem drugiego dnia jest taka, to na jednej świecy wygląda to właśnie tak. Dlatego właśnie formacja z dwóch pojedynczych dni wyglądająca w taki sposób jest tym samym, co jedna świeca wyglądająca w ten sposób. I w związku z pojawieniem się tej formacji w tym momencie otrzymaliśmy potwierdzający sygnał reakcji na wyznaczony wcześniej poziom wsparcia i Daniel wykorzystywał to do zakupu, o czym właśnie informował w swoich social mediach. Swoją drogą zachęcamy do śledzenia nas na Facebooku, Instagramie i na X, bo tam się często dzielimy większą ilością informacji, co aktualnie robimy. Abyśmy szybko rozpoznawali takie formacje, trzeba zwracać uwagę na to, czy zmieniają się kolory świec. Jeśli na przykład trwają spadki i obserwujemy kilka świec z rzędu, które są czerwone, czekamy, kiedy pojawi się pierwsza zielona świeca. I jeśli się pojawi, to analizujemy, czy kształtuje się jakaś formacja świecowa lub prościej, czy świeca łączona, czyli kilka złączonych świec, ma długi jednokierunkowy knot. W przypadku wcześniej trwających spadków świeca zapowiadająca możliwie nadchodzące wzrosty ma długi dolny knot. Jeśli takie coś się pojawi, patrzymy, czy formacja kształtuje się w okolicach jakiegoś wsparcia. Jeśli tak się stanie, to rośnie prawdopodobieństwo odbicia od tego właśnie wsparcia. I innym przykładem, który możliwie zapowiada odbicie, zaobserwować można na parze walutowej dolar do polskiej złotówki. W tym przypadku świeca jeszcze jest w trakcie tworzenia się, bo w momencie, kiedy ten materiał nagrywamy, trwa jeszcze sesja i w związku z tym aktualnie pozytywnie zapowiadający się obraz może się jeszcze odwrócić. Daniel o dotarciu do tego wsparcia również pisał na blogu Pamiętnik Giełdowy, także jeśli chcecie otrzymywać analizy niemalże na żywo, to zapraszamy też na jego bloga.
Czyli plan transakcji jest tutaj następujący. Najprawdopodobniej cena przynajmniej troszkę się od tego poziomu odbije, tak można wnioskować po tworzącej się właśnie świecy. Nie jest ona jednak gwarantem, a jedynie wskaźnikiem zwiększonego prawdopodobieństwa takiego właśnie odbicia. I gdyby się jednak okazało, że cena w kolejnych dniach wciąż będzie spadała i zejdzie poniżej wyznaczonego poziomu wsparcia, wtedy sygnał wzrostowy, którym była właśnie taka świeca, będzie zanegowany. I dodatkowym aspektem, na który trzeba zwrócić uwagę, jest ten, że dominującym trendem na tym wykresie jest trend spadkowy. I to zmniejsza szansę tego scenariusza, który zapowiada świeca, czyli tego, że cena odbije. Dlatego w tym przykładzie sami również nie wykorzystujemy tego sygnału do zakupu, ale trzymając się zasad wykorzystywania wsparć potwierdzonych formacją świecową, można próbować ugrać na tym kilka pipsów. Zlecenie obronne w tym przypadku można by było ustawić poniżej 3,9 zł za dolara. Oczywiście podejmowanie decyzji dotyczących transakcji bazując tylko na świecach jest trochę tak jak próba przewidywania pogody bazując tylko na, nie wiem, temperaturze. Owszem, jest to istotna informacja, która w zestawieniu z dużą ilością innych informacji pomaga w trafnym przewidzeniu pogody, ale pod uwagę trzeba brać o wiele więcej. I wciąż może się okazać, że stanie się coś nieoczekiwanego i nie będziemy mieli racji. Dlatego sami najchętniej inwestujemy długoterminowo, gdzie decyzja o wejściu w inwestycje nie jest tak bardzo uzależniona od momentu wejścia, a czasem bycia zaangażowanym w danej inwestycji. Zgodnie z hasłem Time in the Market beats Timing the Market. W styczniu 2024 roku założę też taki portfel inwestycyjny, do którego będę regularnie dopłacał i publicznie się będę z Wami dzielił jego wynikami, tak żeby Wam pokazać, jak to wszystko w praktyce działa. Nie tylko teoretyzujemy, ale faktycznie robimy tak, jak polecamy. Oczywiście mamy prywatne portfele inwestycyjne, gdzie nie dzielimy się ich sumami, to jest nasza prywatna sprawa, ale ten portfel będzie publiczny i go założę u jednego z naszych partnerów, czyli w XTB. Dlatego tam to zrobię, bo można tam inwestować nie ponosząc kosztów transakcyjnych, jeżeli miesięczny obrót nie przekroczy 100 000 euro, a ja nie mam zamiaru tam takie sumy wpłacać, będę wpłacał około 1000 zł miesięcznie, żeby Wam pokazać, jak to po prostu w długim czasie robić. Założenia tego portfela wytłumaczę na początku przyszłego roku, wypuszczę specjalny odcinek, gdzie wytłumaczę co i jak, więc jeżeli nie chcecie tego pominąć, to sugeruję zostawić teraz subskrypcję. Jeśli szukacie jeszcze prezentu na święto, to polecam Daniela książkę, w której temat świec jest o wiele bardziej dokładnie opracowany. Książka porusza tematy giełdowe, inwestycyjne i tradingowe, stąd właśnie, jak nie trudno się domyśleć, nazwa książki, jak i tego kanału. Taka mała autoreklama. Dziękujemy Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.